Synu, pozwól, aby moja miłość i moja ochrona otoczyły Ciebie oraz Twoich bliskich. Dziś jest ten dzień. Chcę mówić bezpośrednio do Ciebie, ponieważ to, co mam do powiedzenia, jest pilne. Wiem o pośpiechu, który wypełnia Twoje dni, o troskach, które ściskają Twoje serce i o rozproszeniach, które zdają się kraść Twój czas. Ale teraz proszę Cię, poświęć kilka minut i odłóż wszystko na bok. Ten moment nie jest przypadkowy. To ja sam przyprowadziłem Cię tutaj, a to, co mam Ci do powiedzenia, może odmienić Twoje życie w sposób, którego jeszcze sobie nie wyobrażasz. Chcę teraz dotknąć Twojego serca i wylać na Ciebie moje błogosławieństwo. Słuchaj uważnie, bo to, co chcę Ci dziś powiedzieć, nie może zostać zignorowane. Ta wiadomość jest wezwaniem, o które prosiłeś, być może nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Wiem, jak ciężar trudności często próbuje sprawić, byś się poddał. Wiem, że są chwile, gdy wszystko wydaje się pozbawione sensu, gdy wyzwania wydają się ponad Twoje siły. Jeśli słyszysz to teraz, jest ku temu powód. Znam myśli, które próbujesz ukryć, pytania, których nie zadajesz na głos, zmęczenie, które nie pojawia się na twarzy. Są dni, gdy wiara wydaje się daleka, dni, gdy myślisz, że po drodze zgubiłeś część siebie. Mimo to ja nadal tu jestem i nie rezygnuję z ciebie. Wołam cię, ponieważ pewne rzeczy muszą przestać być odkładane. Decyzje, które odwlekasz, rozmowy, których unikasz, zmiany, które czujesz w sercu, lecz boisz się przyjąć. To nie jest kara, to troska. Gdy naciskam, robię to, by chronić. Gdy konfrontuję, robię to, by ocalić to, co wciąż ma znaczenie. Nie wymagam od ciebie doskonałości. Oczekuję prawdy. Nosisz ciężary, które nie należą do ciebie. Starą winę, złamane obietnice, słowa wypowiedziane o tobie, które stały się ranami. To wysysa twoją radość i osłabia twoją nadzieję. Nie stworzyłem cię, byś tak żył. Jest więcej pokoju, niż sobie wyobrażasz, ale nie rodzi się on z ucieczki, rodzi się ze szczerego oddania tego, co stało się zbyt ciężkie. Znam twoje słabości, a mimo to wciąż wybieram ciebie. Gdy popełniasz błąd, to nie jest koniec. Gdy upadasz, to nie jest porzucenie. Jest wystarczająco dużo łaski, by podnieść cię tyle razy, ile będzie trzeba. Świat szybko zmienia zdanie, lecz ja pozostaję wierny. Możesz zgubić samego siebie, ale ja nigdy nie tracę cię z oczu. To wezwanie jest na teraz. Nie na moment, gdy wszystko się ułoży. Nie na czas, gdy poczujesz się gotowy. To teraz, pośród zamieszania, pośród wątpliwości, pośród wewnętrznego chaosu. Wchodzę właśnie tam.
Nie czekaj, aż poczujesz siłę, by odpowiedzieć. Siła przychodzi po odpowiedzi. Przestań myśleć, że musisz zasłużyć na troskę. Przestań umniejszać się z powodu dawnych błędów. Przestań wierzyć, że to, co najlepsze, już minęło. Dopóki oddychasz, ja wciąż działam. Odnowa dokonuje się nawet wtedy, gdy tego nie zauważasz. Ochrona działa nawet wtedy, gdy odczuwasz lęk. Nie zostałeś zapomniany. Nie zostałeś odrzucony. Nie jest za późno. Wciąż otwieram drogi, dotykam serc, porządkuję okoliczności. Proszę tylko, abyś przestał się opierać. Napisz w komentarzach, ufam Bożej opiece, nawet jeśli nie rozumiem drogi. Dziś wzywam Cię do czegoś nowego. To nie jest tylko nowy cykl, nowy etap, ani zwykła zmiana otoczenia. To coś głębszego. To nowy czas w Tobie. Czas przebudzenia, uzdrowienia i przemiany. Czas, by zostawić za sobą to, co już nie służy, co ciąży, co ogranicza, co nie pozwala Ci w pełni żyć tym, o czym marzyłem dla Ciebie. Wiem, że nowe może przerażać. Wiem, że przyzwyczaiłeś się do pewnych bólów, do pewnych rutyn, do pewnych lęków. Ale nie stworzyłem Cię, byś żył życiem ograniczonym przez przeszłość lub sparaliżowanym przez niepewność. Stworzyłem Cię, byś wzrastał, szedł naprzód i rozkwitał. A do tego potrzebujesz zaufać mi bardziej niż swoim okolicznościom. To, co nowe, nie zaczyna się na zewnątrz, zaczyna się wewnątrz. Zaczyna się wtedy, gdy oddajesz mi kontrolę. Gdy puszczasz to, co próbujesz trzymać własnymi rękami. Gdy pozwalasz mi prowadzić, nawet nie rozumiejąc wszystkich kroków. Jestem Bogiem, który wytycza drogi na pustyni i sprawia, że rzeki płyną po suchej ziemi. Jestem tym, który przemienia to, co niemożliwe, w świadectwo. Wołam Cię, abyś się podniósł. Abyś zostawił to, co zostało za Tobą. Abyś poszedł za mną całym sercem. Przywracam Twoją nadzieję, odnawiam Twoją siłę, ożywiam Twoją wiarę. To, co pochodzi ode mnie, nie jest ciężarem, jest lekkością. Nie jest zamętem, jest pokojem. Nie jest strachem, jest miłością. Znam bitwy, których nikt nie widzi. Znam długie noce, powracające myśli, emocjonalne zmęczenie. Dziś chcę, abyś puścił ten ciężar. Zaufaj mi. To, co mam dla ciebie, wykracza poza to, co dziś widzą twoje oczy. Wykracza poza to, co potrafisz wyjaśnić. Dotyka twojego pokoju, twoich wyborów, twojego serca i twoich relacji. Nie spuszczam z ciebie oczu ani na chwilę.
Gdy wszystko wydaje się rozpadać, ja się nie oddalam. Właśnie wtedy wyciągam rękę. Twoje siły się wahają, twoja nadzieja chwieje się, lecz ja trwam. Zawsze trwam. Nie wołam cię do życia bez walk, wołam cię, byś nie walczył bez wsparcia. Wiem, że trudno zaufać temu, czego nie widać. Wiem, że pojawiają się wątpliwości. Wiem, że strach próbuje cię zatrzymać. Mimo to moja miłość pozostaje dostępna. Moja moc nie osłabła. Nie jesteś tu przypadkiem. Ten moment jest bezpośrednim zaproszeniem do prawdziwej relacji, bez masek, bez udawania. Widzę cię w całości. Z błędami i sukcesami, z częściami złamanymi i częściami silnymi. A mimo to wybieram, by cię kochać. Nie chcę być jedynie detalem twojego życia. Chcę być obecny we wszystkim. Chcę być oparciem, gdy się chwiejesz. Chcę być nadzieją, gdy wszystko wydaje się ciężkie. To, co oferuję, jest większe niż jakikolwiek problem, z którym teraz się mierzysz. Ale wiąże się z tym wybór, puścić kontrolę. Pozwolić mi prowadzić. Od tego momentu zaczynasz dostrzegać, że nie jesteś sam, że prawdziwa troska dzieje się nawet w trudnych dniach. Nie pozwól, by okoliczności oślepiły cię na tę prawdę. Każdy krok w moją stronę zmienia coś w środku. Pokój zaczyna zajmować miejsce. Siła powoli wraca. Radość przestaje być odległa. Wiem, że walki były intensywne. Widzę, gdy próbujesz się uśmiechać, mimo zmęczonego serca. Znam każdą łzę, którą wylewasz w ciszy, każdą myśl, którą próbujesz ukryć przed innymi. Nic nie umyka mojemu spojrzeniu. Jestem Bogiem, który cię ukształtował, który zna cię lepiej niż ty sam. I dziś chcę, abyś usłyszał, nie musisz nieść tych ciężarów sam. Tak długo próbowałeś być silny, lecz nie stworzyłem cię do życia w przeciążeniu. Jestem twoją siłą. Jestem twoim odpoczynkiem. Oddaj mi to, co ciąży, to, co wiąże, to, czego nie potrafisz już unieść. Nie osądzam cię za zmęczenie, obejmuję cię. Przyjmuję cię. Podnoszę cię. Zaufaj mi naprawdę. Nie tylko słowami, lecz sercem. Nie zawodzę. Nie zmieniam się. Nie opuszczam. Mam dla ciebie życie pełne, życie nieprzywiązane do przeszłości ani zdominowane przez lęk przed tym, co nadejdzie. Jestem Bogiem teraźniejszości i w tej właśnie chwili jestem z tobą.
Istnieje lżejsze życie i jest ono we mnie. Istnieje uwolnienie i zaczyna się wtedy, gdy pozwalasz mi wejść w najbardziej ukryte obszary Twojego wnętrza. Istnieje miłość, która nie rezygnuje, która uzdrawia, podtrzymuje i umacnia, i tą miłością jestem ja. Nie musisz wszystkiego rozumieć. Wystarczy zaufać. Jestem tutaj. Zawsze byłem. I zawsze będę. Napisz w komentarzach, przyjmuję obfitość, którą Bóg przygotował dla mojego życia. Dziś dotykam dokładnie tam, gdzie nikt nie potrafi dosięgnąć. Znam każdą źle przespaną noc, każdą łzę, która spadła, każdą wypowiedzianą modlitwę. Gdy ciało się męczy, a umysł wyczerpuje, ja nadal Cię podtrzymuję. Moja obecność nie zależy od Twojego nastroju. Moja troska nie maleje, gdy Twoja wiara się chwieje. Jestem ten sam w dobrych dniach i w dniach, gdy wszystko ciąży. Wiem, kto walczy z lękiem, z nieustannym strachem, z myślami, które męczą jeszcze przed rozpoczęciem dnia. Wiem, kto próbuje wziąć głęboki oddech i nie potrafi. Kto uśmiecha się na zewnątrz, a w środku czuje się w kawałkach. Mnie to nie przeraża. Mój pokój dociera do niespokojnych umysłów. Mój dotyk uspokaja to, co wydaje się poza kontrolą. Nie musisz udawać równowagi przede mną. Widzę także tych, którzy martwią się o pieniądze, o rachunki, o jutro. Widzę ucisk w piersi tych, którzy chcą utrzymać dom i nie wiedzą jak. Widzę strach przed brakiem, ciężar odpowiedzialności, wstyd przed proszeniem o pomoc. Ja nadal jestem tym, który zaopatruje. Nadal otwieram drogi tam, gdzie Twoje oczy jeszcze nie potrafią dostrzec. Nic nie uchodzi mojej uwadze. Znam tych, którzy czują słabą wiarę. Którzy modlą się bez emocji. Którzy wierzą, lecz są zmęczeni czekaniem. Którzy kiedyś ufali bardziej, marzyli bardziej, mieli więcej nadziei. Mimo to ja się nie oddalam. Moja miłość nie zależy od Twojej duchowej wydajności. Nawet gdy się odsuwasz, ja nadal jestem przy Tobie. Słyszę prośby, które nigdy nie zostały wypowiedziane na głos. Słyszę ukryte pragnienia, schowane bóle, troski, których nie potrafisz wyjaśnić. Wszystko to dociera do mnie. Nic się nie gubi. Nic nie jest zbyt małe. Moja obecność wchodzi dokładnie tam, gdzie Ty nie potrafisz zaprowadzić porządku. Ten moment nie jest zwyczajny. Jest pilność, bo Twoja dusza potrzebuje troski. Teraz dokonuje się wezwanie. Nie po to, by wywierać presję, ale by przypomnieć Ci, że nie niesiesz tego wszystkiego sam. Chcę, abyś puścił ten ciężar. Chcę, abyś zaufał naprawdę. Nie gotowymi frazami, lecz wewnętrzną decyzją.
Umacniam Cię od środka, nawet jeśli na zewnątrz wszystko wygląda tak samo. Odnawiam siły, koryguję drogi, przygotowuję odpowiedzi. Mój duch nadal działa. Moja łaska pozostaje aktywna. Nie stoisz w miejscu, nawet gdy tak się czujesz. Chcę przemienić Cię od wewnątrz na zewnątrz. Chcę, abyś żył z większą lekkością, z większą prawdą, z mniejszym strachem. Napisz w komentarzach: Boże, oddaję wszystko w Twoje ręce. Wiem, że czekasz na wielkie zmiany. Widzę Twoje serce z prajasnych odpowiedzi, widocznych znaków, czegoś, co da Ci pewność, że ja działam. I tak, czasem działam w sposób wyraźny, potężny, niepodważalny. Ale nie zawsze tak zaczynam. Często moje działanie jest subtelne. Zaczyna się w ciszy. W niewidzialnym. W detalach, których świat nie zauważa, lecz które ja precyzyjnie umieszczam na Twojej drodze. Odrobina więcej oddechu, gdy myślałeś, że nie dasz rady iść dalej. Ulga, której nie potrafisz wyjaśnić, a która przychodzi dokładnie wtedy, gdy najbardziej jej potrzebujesz. Noc snu nieco lepsza po tylu niespokojnych nocach. Nieoczekiwana rozmowa, która przynosi dokładnie to słowo, jakiego potrzebowało Twoje serce. Nic z tego nie jest przypadkiem. Nic nie jest zbyt małe, by wymknąć się mojej trosce. Każdy detal jest znakiem mojej miłości wylewanej na Ciebie. Otaczam Cię łaską, nawet gdy tego nie dostrzegasz. Podtrzymuję Cię mocnymi rękami, nawet gdy wszystko wydaje się niepewne. Pracuję w Tobie i dla Ciebie, nawet gdy wygląda na to, że nic się nie dzieje. Zaufaj procesowi. Zaufaj mi. Nie spóźniam się. Nie zapominam. Niczego nie zostawiam niedokończonego. To, co zacząłem, doprowadzę do końca. A nawet jeśli teraz nie widzisz wszystkiego, idź dalej. Wierz dalej. Bo to, co dziś niewidzialne, jutro stanie się widzialnym świadectwem. Nie myśl, że twoja boleść jest ignorowana tylko dlatego, że wciąż trwa walka. Nie myśl, że modlitwa nie zadziałała, bo sceneria nie zmieniła się od razu. Działam w tym, co widzisz i w tym, czego nie widzisz. Dotykam ludzi, sytuacji, myśli. Wzmacniam Cię, abyś uniósł teraźniejszość i przygotowuję coś, co jeszcze nie może zostać objawione. Nie musisz wszystkiego rozumieć, by iść dalej. Nie musisz czuć wiary przez cały czas. Nie musisz być silny każdego dnia. To, co Cię podtrzymuje, to nie stałość Twoich uczuć, lecz stałość mojej miłości. Gdy słabniesz, ja się nie kofam.
Gdy milkniesz, ja nadal słucham. Wiem, że istnieje strach przed kolejnym rozczarowaniem. Strach przed zaufaniem i frustracją. Strach przed uwierzeniem i tym, że nic się nie wydarzy. Mimo to proszę Cię, nie zamykaj serca. Nie twardnij z potrzeby ochrony. Ja nie ranię tych, którzy mi się powierzają. Ja troszczę się, nawet gdy muszę korygować. Ja obejmuję, nawet gdy konfrontuję. Jest dla Ciebie dostępny odpoczynek. Jest pokój, który nie zależy od sytuacji. Jest siła, która nie rodzi się z Twojego wysiłku. Wszystko to przychodzi, gdy decydujesz się puścić kontrolę i pozwolić mi prowadzić, nawet jeśli nie widzisz całej drogi. Nie trafiłeś tutaj przypadkiem. Ten moment nie jest zwyczajny. Coś jest porządkowane. Coś jest uzdrawiane. Coś jest umacniane w tobie. Zaufaj temu, nawet jeśli nie potrafisz tego wyjaśnić. Napisz w komentarzach: Boże, ufam Twoim planom dla mojego życia. Dotykam wszystkich obszarów Twojego życia. Nie tylko tego, co mi pokazujesz w modlitwie, nie tylko tego, co uważasz za duchowe lub ważne. Dotykam wszystkiego. Każdego zakątka Twojego serca, każdej części Twojej historii, każdego szczegółu Twojej drogi, nawet tego, co uważasz za zapomniane, zagubione lub bez rozwiązania. Widzę to, czego nikt nie widzi. Znam bóle, których nie potrafisz wyjaśnić. Rozumiem ciszę, które nosisz w sobie. I dlatego dziś mówię Ci, nic w Tobie nie jest poza moim zasięgiem. Nic nie jest zbyt daleko, abym nie mógł przywrócić. Żaden obszar Twojego życia nie jest zbyt mały, abym się nim nie przejmował. Troszczę się o wszystko. Troszczę się o Ciebie. Dotykam Twojego umysłu, uspokajając myśli, które kradną Ci pokój, obalając kłamstwa, w które wierzyłeś przez tak długi czas, uzdrawiając wspomnienia, które wciąż Cię ranią. Odnawiam Twój sposób myślenia, abyś patrzył na życie moimi oczami, a nie oczami bólu czy strachu. Dotykam Twojego serca, usuwając urazy, które próbowałeś ukryć, uzdrawiając rany, z którymi nauczyłeś się żyć, lecz które nigdy nie przestały boleć. Przywracam Twoją zdolność kochania, ufania i ponownego otwierania się. Zdejmuję ciężar odrzucenia, samotności i winy. Jesteś mój. I kocham Cię miłością, która się nie zmienia. Dotykam Twojej historii, nawet rozdziałów, które chciałbyś wymazać. Nie przyszedłem, by Cię potępić, przyszedłem, by odkupić. Jestem Bogiem, który przemienia przeszłość w świadectwo. Nic z tego, co przeżyłeś, nie zostanie zmarnowane. Jestem mistrzem w używaniu nawet bólu, aby rodzić życie.
To, co wydawało się końcem, ja przemieniam w początek. Dotykam Twoich relacji, tych, które Cię zraniły, tych, które Cię ukształtowały, tych, które wciąż potrzebują odnowy. Porządkuję więzi, oddalam to, co nie pochodzi ode mnie i przybliżam tych, którzy niosą mój cel u Twego boku. Zaufaj temu, co czynię, nawet gdy nie ma to sensu. Przynoszę równowagę tam, gdzie był chaos, lekkość tam, gdzie był ciężar, nadzieję tam, gdzie było zniechęcenie. Uczę Cię odczuwać bez bycia zdominowanym, być wrażliwym bez kruchości, być silnym bez zatwardziałości. Dotykam Twojego zdrowia, fizycznego, emocjonalnego i duchowego. Jestem Bogiem, który uzdrawia. Jestem Bogiem, który odnawia. Jestem Bogiem, który tchnie życie tam, gdzie wszystko wydawało się wyschnięte. Przynoszę łygę Twojemu ciału, jasność Twojemu umysłowi i pokój Twojej duszy. Dotykam Twoich finansów, nie tylko, by zaopatrzyć, lecz także, by nauczać. Uczę Cię ufać, zarządzać i mądrze siać. Jestem Twoim zaopatrzycielem. Jestem tym, który otwiera drzwi tam, gdzie nie ma wyjścia. Jestem tym, który Cię podtrzymuje, nawet gdy zasoby wydają się skąpe. Dotykam Twoich marzeń, nawet tych, o których myślałeś, że jest już za późno, że nie są już dla Ciebie. Jestem Bogiem, który ożywia obietnice. Jestem Bogiem, który dotrzymuje słowa. Jeśli dałem Ci marzenie, dam Ci także środki, by je zrealizować. Dotykam wszystkich obszarów Twojego życia, bo chcę Ciebie w całości. Nie tylko uzdrowionego na zewnątrz, lecz odnowionego wewnątrz. Nie tylko funkcjonującego, lecz żyjącego. Nie tylko przetrwającego, lecz rozkwitającego. Nie przyszedłem, by dać Ci byle jakie życie. Przyszedłem, by dać Ci życie w obfitości. Aby tak się stało, musisz pozwolić mi wejść. Oddaj mi to, co jest złamane. Oddaj mi to, czego nie wiesz, jak naprawić. Oddaj mi to, z czym boisz się zmierzyć. Nie przeraża mnie Twój ból. Nie odsuwam się od Twojego chaosu. Zbliżam się. Dotykam. Uzdrawiam. Przemieniam. Napisz w komentarzach, przyjmuję odnowę, którą Bóg przygotował dla mnie. Jeśli ta wiadomość dotknęła Twojego serca, podziel się nią z kimś, kto potrzebuje usłyszeć to słowo pocieszenia i pokoju. Zasubskrybuj, aby nadal otrzymywać słowa wiary i nadziei, które pragnę posyłać do Twojego serca. Razem będziemy umacniać tę wspólnotę, w której zawsze będziesz otoczony opieką, prowadzony i bezpieczny w mojej miłości.